No jest petarda. Nie muszę chyba mówić. Mega. Cześć, witajcie serdecznie w tym pięknym, słonecznym, wrześniowym dniu. Jest już grubo po połowie września, ale temperatury iście letnie. Słuchajcie, mam tu dzisiaj piękne serce z kurczaka, a mianowicie filet, pierś z kurczaka. Szybki, tani i prosty obiad. Słuchajcie, dałem za to jedenaście złotych, proszę zobaczyć. I zamierzam z tego zrobić fajne kotleciki. Myślę, że ten obiad spokojnie można zamknąć w granicach piętnastu do dwudziestu złotych. Czyli jeszcze jakieś ziemniaczki, jakąś surówkę i spokojnie nieduża rodzina może zjeść fajny, przyzwoity posiłek. Tutaj są wyczuwalne takie kostki, których się zaraz muszę pozbyć. Pociąłem moją pierś już na kilka części. Tu jest taka większa, z którego powstanie taki większy kotlet, a tu są dwie średnie i dwie takie mniejsze. Także przystępuję już do rozbijania. Powinienem położyć jakąś folię, gdybym robił to w domu, w jakimś kuchennym zaciszu, ale że robię to na dworzu, kto bogatemu zabroni, więc nie muszę, bo nie obawiam się, że kawałki spryskają mi jakieś ściany. No i już jestem po rozbiciu tych kotletów. Teraz przystąpię do przyprawienia, czyli tylko sól i pieprz. I temat przyprawienia mamy załatwiony z dwóch stron. Teraz jeszcze troszeczkę uklepać, żeby lepiej się przyjęło. I przystępujemy do panierowania, a za chwilę do smażenia. Jajeczko utrzepane, teraz sypiemy trochę mąki na każdy kotlet, obtaczając z dwóch stron.
Jakaś osa jeszcze mi się tutaj kręci. Ostatnie jej podrygi przed okresem jesiennym. Ale mi tutaj nie przeszkadza, więc niech i ona uczknie coś z tego, z tego stołu. No i dobra, i teraz muszę wszystko obtoczyć tutaj w tym jajeczku. Okej. Dobra. Jeden gotowy. Piersi mam już ładnie na styk, dosłownie obtoczone w mące uprzednio i następnie w jajeczku. A zauważyłem, że brakło mi bułki tartej, więc co, muszę troszeczkę doprodukować. No i dobra, była mąka, było jajko, teraz czas na bułkę. No i jak to mówią, znowu się udało. E, rzutem na taśmę, na styk, starczyło mi tej bułki. Także teraz już tylko smażonko. A smażonko tylko i wyłącznie na smalczyku. A dlaczego? Bo tak jest smaczniej, tak jest zdrowiej i tak jest lepiej. Ale muszę chyba tu jakiś widelec sobie wziąć, bo nie za bardzo mi idzie to nabieranie. Smalczyk oczywiście z sadełka wieprzowego, idealny, pachnący, świeżuteńki. O, muszę sobie, oczywiście tam kupiłem go, ale muszę sobie kiedyś taki smalczyk zrobić sam, takie smarowidło. Może na chlebek, na kanapkę. Czemu nie? Tłuszcz już się dobrze rozgrzał, także pierwszy, ten największy kotlet ląduje w tym momencie na patelni. Zobaczcie, jest naprawdę spory. Zajmuje praktycznie całą patelnię, a ta patelnia wcale nie jest mała. Pierwszy kotlet i myślę, że już jest gotowy. Zobaczcie, jak, jaka chrupka panierka. Chociaż jeszcze to wszystko jest bardzo soczyste, ale już mu wystarczy. I teraz kolejny.
I kolejne dwa małe lądują na talerzu. No i słuchajcie, udało się, ostatni kotlet ląduje na tym półmisku. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko spróbować tego, co tutaj się zrobiło. No i co? Jest kolorek, jest chrupkość. Zobaczymy, czy jest smak. Ilość też spokojnie wystarczy na czteroosobową rodzinę. Tak powiedziałem, jedenaście złotych za piersi. No to, to kilka złotych za ziemniaczki. Ten tłuszczyk można poleć, o-, polać ziemniaczki, opruszyć koperkiem. Jakieś buraczki. Ja chyba sobie tak zrobię, bo żona zrobiła pyszne buraczki na zimę. Także zaraz ich użyję. No i co? Próbujemy. Może z tego pierwszego tutaj odkroję. Musiałem się wspomóc, bo jedną ręką jest niewygodnie. No i co? Mam odkrojony. Zobaczcie, jak to się prezentuje. W środku jest, nie jest wiórowaty, nie jest suchy. Mm. Smak rewelacyjny. Delikatny. Dobrze doprawiony. Naprawdę nic dodać, nic ująć. No, tak jak wspomniałem, dodać można oczywiście tych wspomnianych ziemniaczków, buraczków, jakąś suróweczkę. Świetny, tani, prosty obiad. Smak jest rewelacyjny. Dobrze wysmażony to podstawa. Na smalczyku i nikt nie powinien narzekać. Zajęło mi to około pół godziny. Ja się z wami już dzisiaj żegnam. Do następnego. Mówię wam cześć. Trzymajcie się. Hej!